Dobry wieczór w środę dziewiątego dnia lipca. Aleksandra Rutkowska, zapraszam na nowe wydanie Oka na Świat. A w programie najcięższy atak z powietrza, trumpowska krytyka Putina i obietnica broni, choć nie z Ameryki. siedemdziesiąt lat niemieckiej obecności w NATO, nie dla celebracji, ale mobilizacji i zwiększenia tempa zbrojeń. Na koniec syreny alarmowe na Tajwanie i największe ćwiczenia wojskowe. Co zrobi Pekin? Władimir Putin, niezrażony słowami Trumpa, zaostrza ataki na Ukrainę. Po tym, jak prezydent Stanów Zjednoczonych zapowiedział dostarczenie defensywnej broni systemów Patriot, Kreml zaatakował z powietrza setkami dronów. Amerykańskie media wieszczą koniec bromansu, czyli ciepłej relacji obu przywódców i przynajmniej chwilowe wywrócenie retoryki wobec Rosji. To chce wykorzystać ukraiński rząd, nasilając dyplomację. Więcej od Katarzyny Wyrwał.
siedemset dwadzieścia osiem rosyjskich dronów i trzynaście rosyjskich rakiet to rekordowa jak dotąd ilość pocisków wystrzelona przez okupanta.
Тобто дрон зараз це дуже, як говориться, ефективна в плані боротьби, собівартості, не треба людських жертв, щоб вести війну.
Jeden z żołnierzy jest ciężko ranny. Drony potrafią zmieniać swoje cele, mogą ścigać pojazdy, a za chwilę ruszyć za ludźmi. Sytuacja jest teraz wyjątkowo trudna.
І він маленький, його не чутно, тяжело замітити, якщо дуже.
Wykorzystywane są na masową skalę.
Głównym kierunkiem uderzenia był zachód kraju, a przede wszystkim oddalone o dziewięćdziesiąt kilometrów od granic z Polską miasto Łuck. Atak nastąpił zaledwie kilka godzin po tym, jak prezydent U S A Donald Trump zapowiedział zwiększenie wsparcia militarnego dla Kijowa, a także oskarżył rosyjskiego dyktatora o kluczenie w kwestii rozmów pokojowych.
Nie jesteśmy zadowoleni z Putina. Ja nie jestem zadowolony z Putina. Putin wciska nam mnóstwo bzdur, jeśli mam być szczery. Zawsze jest uprzejmy, ale okazuje się, że to nic nie znaczy.
Wczoraj Donald Trump poinformował o wznowieniu dostaw pocisków do ukraińskich systemów obrony powietrznej. Ich wstrzymanie miał nakazać sekretarz obrony Pete Hegseth bez informowania o swojej decyzji Białego Domu.
Wyślemy jeszcze trochę broni. Musimy. Muszą być w stanie się bronić. Teraz są bardzo mocno atakowani. Bardzo mocno. Będziemy musieli wysłać więcej broni. Tak, głównie obronnej. Ale naprawdę dostają bardzo, bardzo mocno. W tym chaosie ginie tylu ludzi.
W odpowiedzi Wołodymyr Zełenski polecił nasilenie kontaktów z Waszyngtonem, by przyspieszyć dostawy.
Dziś poleciłem ministrowi obrony i naczelnemu dowódcy zintensyfikować kontakty z U S A, by jak najszybciej wdrożyć ustalone decyzje i chronić naszych ludzi.
Необхідні
Tylko w dzisiejszym porannym rosyjskim ataku na obwód doniecki zginęło osiem osób, a jedna została ranna. Ofiarami byli cywile.
Drodzy Państwo, z nami już gość Mariusz Marszałkowski, analityk i wicenaczelny Defense dwadzieścia cztery. Dobry wieczór. Moskwa ignoruje irytację Trumpa, ale pytanie, czy ta determinacja po tej rosyjskiej stronie wynika z przekonania właśnie, że to oni wiodą prym w tej walce?
No przede wszystkim Rosjanie korzystają ze słabości Zachodu, korzystają z takiej, z tego wahania Trumpa dotyczącego wsparcia militarnego Ukrainy. Oni na początku obawiali się wyboru prezydenta Trumpa na, na, na urząd prezydenta Stanów Zjednoczonych ze względu na jego nieprzewidywalne zachowanie i też taka, taką bardzo transakcyjną politykę, podejście. I, i Rosjanie na chwilę obecną bardzo mocno korzystają właśnie z tej polityki, czyli z jednej strony mamią Trumpa różnego rodzaju zapewnieniami o chęci pokoju, z drugiej strony zapewniają go o tym, że ta polityka no, uległości wobec Rosji może przyczynić się do poprawy sytuacji bezpieczeństwa na świecie, bo pamiętajmy, że Rosja również gra tą kartą chińską, gra kartą tajwańską, gra ta, ta, kartą irańską, więc tych obszarów, gdzie Rosja chce odgrywać swoją rolę, jest więcej, gdzie może oferować Trumpowi swoją mediację, swoją pomoc. Zresztą Trump nawet ostatnio się nieco z tego śmiał, mówiąc w kontekście Iranu, że Putin chciał mediować pomiędzy Iranem a Izraelem, na co Trump odpowiedział mu, że woli, żeby mediował najpierw w swojej sprawie, czyli w sprawie wojny rosyjsko-ukraińskiej. I Rosja wykorzystuje tą, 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 ten, ten brak zdecydowania administracji Trumpa do tego, aby po prostu dalej nacierać, dalej atakować. I widzimy pewną zależność. Po każdej rozmowie Trumpa z Putinem, gdzie Trump mówi o chęci pokoju, o, o coraz bliższym porozumieniu, wtedy na Ukrainę lecą najsilniejsze ataki rakietowe i dronowe. I tak również było w ostatnim czasie. Więc tutaj Putin wykorzystuje tą słabość i brak determinacji Waszyngtonu do ostrzejszej gry przeciwko Moskwie.
Coraz mniej patrzymy na to, co Donald Trump mówi, przyglądamy się temu, co robi i mamy zapowiedź patriotów, ale te patrioty miałyby być dostarczone raczej przez stronę europejską, tak przynajmniej portal Anxious sugeruje. Czy to znaczy, bo Trump też nie lubi tej ostrej karty krytyki wykorzystywać w kierunku Putina, ale może chcieć wykorzystać kalkulację, to znaczy na ile ta chęć przyciągnięcia Putina do stołu, bo teraz widać nie ma jej zupełnie, może zmobilizować Trumpa do tego, żeby jednak swoje zasoby także poruszył.
<clears throat> No myślę, że tutaj jest kwestia głównie jednak transakcyjna, to znaczy z jednej strony Trump rzeczywiście widzi w Putinie równego partnera, widzi silnego partnera. Zresztą Trump ma jakąś taką dziwną podziw, mam wrażenie, czuje taki przesadny szacunek i taką no właśnie dumę w stosunku do Władimira Putina, jakąś właśnie taki podziw tego, jak on rządzi, w jaki, jak, jakim krajem rządzi, jak funkcjonuje w tym czasie. Mam wrażenie, że mu to w jakiś sposób imponuje, to znaczy Trumpowi imponuje sposób rządzenia przez Putina i to jest też pewien problem, to znaczy dla Trumpa świat demokracy-, demokratyczny, zachodni jest miałki, jest słaby, on mu w ogóle w żaden sposób nie imponuje, z kolei imponują mu dyktatorzy i tacy, no, no patrząc nawet jak on się odnosi do, do Kim Jong-una, do nawet Al-Khameneiego z Iranu.
Dorzucę, panie Mariuszu, do tej dyskusji o Trumpie jeszcze otoczenie Trumpa, bo chociażby dziś słyszymy o tym, że Hegseth nie miał nie poinformować Białego Domu o wstrzymaniu pewnych dostaw do Ukrainy.
Tak.
Czy to rozdrobnienie takie, bo Trump się nie przyznaje oczywiście, nie bierze odpowiedzialności za to, jak wpłynie na Ukrainę, to właśnie, właśnie ta odpowiedzialność trochę rozbita pomiędzy polityków amerykańskich.
No tak, oczywiście to też jest duży problem, dlatego że administracja Trumpa jest bardzo, roz, bardzo no, porozbijana na frakcje i w samym Pentagonie jest kilka frakcji, które z jednej strony y, takich jastrzębi, którzy gdzieś tam jeszcze pamiętają czasy Bidena i pomocy Ukrainie, oni są w mniejszości dzisiaj, natomiast są jeszcze takie postacie właśnie jak Hegseth sam, który no, jest słabym politykiem, jest słabym sekretarzem obrony, patrząc z perspektywy jego decyzyjności. On jest kierowany przez różnych asystentów i doradców Trumpa, natomiast oni nie są jednolitym, nie są monolitem, jeżeli chodzi o administrację, więc to też pokazuje, że z jednej strony Trump może zrzucać na Hegsetha odpowiedzialność i on wie, że ten w żaden sposób mu się nie odwinie. Pamiętajmy, że Trump miała...
Na koniec dopytam jeszcze, bo mówiąc o otoczeniu Trumpa, mamy jeszcze Kellogga, który dopiero co spotkał się w Rzymie z Zełenskim. Przed nami ważne spotkanie. Czy Ukraina wykorzystuje ten moment skutecznie?
No myślę, że Ukraina bardzo by chciała. Pytanie jest, czy Kellogg ma na odpo- odpowiednią moc przebicia się w, w Białym Domu, bo patrząc z perspektywy dotychczasowych osiągnięć Kellogga, no to raczej słabo to wygląda i większą siłę jakby rażenia w otoczeniu Trumpa ma jednak Steve Witkoff, który jednak jest bardziej no, spolegliwy wobec Rosji niż sprzymierzeńcem Ukrainy. Na to niestety trzeba brać pod uwagę.
O tym wszystkim Mariusz Marszałkowski, analityk Defense dwadzieścia cztery. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję serdecznie.
Musimy się zbroić, bo Rosja zagraża Europie, mówił dziś kanclerz Niemiec w trakcie spotkania z szefem NATO. siedemdziesiąt lat po wejściu tego kraju do sojuszu Friedrich Merz mierzy się z krytyką części sojuszników co do wysokości wydatków, jakie Berlin wydaje na obronę. Ale trudne pytania czekały na polityka także na rodzimym podwórku w Bundestagu. Podczas pierwszej debaty nad budżetem. Więcej z Berlina od Magdaleny Gwóźdź-Palokat.
To była pierwsza tak intensywna bitwa na słowa w Bundestagu, odkąd Niemcy mają nowy rząd. Od dwóch miesięcy kanclerzem Niemiec jest chadek Friedrich Merz i tuż przed wakacyjną przerwą Bundestagu musiał dziś wysłuchać sporo gorzkich słów pod swoim adresem, szczególnie z ust współprzewodniczącej skrajnie prawicowej, antyimigracyjnej Alternatywy dla Niemiec Alice Weidel, która na kanclerzu nie zostawiła suchej nitki. Zarzucała Merzowi, że oszukał swoich wyborców i że nie dotrzymuje obietnic. Krytykowała go za jej zdaniem nieskuteczną politykę migracyjną i dysfunkcyjne państwo. Nazwała Merza kanclerzem z papieru.
Zawracanie osób ubiegających się o azyl, którym się pan chwali, dotyczy jedynie dwóch procent osób wjeżdżających do kraju, podczas gdy reszta entuzjastycznie w dalszym ciągu składa wnioski o azyl. Kontrole organizowane przez pana rząd są niewystarczające. Tylne drzwi, przylot do Niemiec samolotem są nadal szeroko otwarte.
Merz wszystkie zarzuty Alice Weidel odrzucił, wypominając jej, że ani słowem nie wspomniała o ostatnich atakach na Ukrainę i pominęła wysiłki jego rządu, jeśli chodzi o politykę zagraniczną.
Mir war und bleibt wichtig, ein gutes Verhältnis zu unseren europäischen Nachbarn zu entwickeln, zu Frankreich und zu Polen ohnehin, zu den europäischen.
Kształtowanie dobrych relacji z naszymi europejskimi sąsiadami było i pozostaje dla mnie ważne, z Francją i Polską, co oczywiste.
Kanclerz Niemiec odniósł się też do kontroli na granicach, które jego rząd zaostrzył, zaznaczając, że liczba wniosków o azyl spadła o czterdzieści trzy procent w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku w porównaniu z tym samym okresem w roku poprzednim i powiedział, że kontrole na razie zostaną utrzymane.
Są to zasady przejściowe, tylko środki na czas określony.
Das sind Übergangsregeln, das sind auch nur Maßnahmen auf Zeit.
Dążymy do ustanowienia wspólnych europejskich zasad.
Wir bemühen uns um gemeinsame europäische Regeln.
Chcemy zachować europejski rynek wewnętrzny, chcemy zachować strefę Schengen, chcemy utrzymać otwarte granice i swobodę przemieszczania się w Niemczech i w Europie.
Wir wollen den europäischen Binnenmarkt erhalten, wir wollen den Schengen-Raum erhalten, wir wollen offene Grenzen und Freizügigkeit in Deutschland erhalten und in Europa erhalten, aber wir wollen das nicht für illegale Migration.
Ale nie chcemy tego dla nielegalnej migracji i dlatego podejmujemy te kroki.
Und deswegen machen wir diese Schritte.
Na razie oficjalnie Niemcy utrzymają kontrolę do połowy września, ale wszystko na to wskazuje, że potem je przedłużą. Dla Oka na Świat Magdalena Gwóźdź-Palokat, Deutsche Welle, Berlin.
A teraz Europa w ogniu. Fala upałów wysuszyła krajobraz regionu. Ponad sto osób zostało rannych w pożarach na południu Francji. Ogień trawi też sąsiednią Hiszpanię, pochłaniając ponad trzy tysiące hektarów ziemi, w tym obszarów chronionych. Lokalne władze mówią o lecie wielkiego ryzyka. O czym więcej Wojciech Tymiński.
Niemal tysiąc strażaków przez ostatnią dobę walczyło, by ten wielki pożar nie wdarł się w głąb Marsylii, drugiego co do wielkości miasta Francji.
Mieliśmy już tak duże pożary, ale nigdy ogień nie rozprzestrzeniał się tak szybko. To prawdziwy szok. Widzieliśmy ptaki lecące w płomieniach.
Ogień podsycany przez silny wiatr skokowo przenosił się o setki metrów. W szczytowym momencie nawet o kilometr na minutę. Strawił około siedmiuset pięćdziesięciu hektarów.
Walczyłem z płomieniami dopóki mogłem, ale musiałem uciekać.
Takich osób jak Jamel było ponad czterysta. Do ostatniej chwili próbowali ratować swoje domy. Gdy dziś władze pozwoliły im wrócić, część zastała tylko popiół i zgliszcza. W sumie spłonęło siedemdziesiąt domostw. W odwrotnej sytuacji byli mieszkańcy szesnastej dzielnicy. Ci mogli opuścić domy dopiero dziś. Służby zakazały im przemieszczania się z powodu gęstego dymu i z obawy o blokadę dróg.
Mamy za sobą długą noc, ale dziś pożar wyraźnie ustępuje. Oczywiście pozostajemy czujni.
Choć ogień został w znacznej mierze opanowany, sytuacja w mieście wciąż nie wróciła do normy. Nie działa wiele sklepów, niektóre drogi są zamknięte, kursuje tylko część pociągów regionalnych, a marsylskie lotnisko zawiesiło część połączeń. Wczoraj było całkowicie zamknięte.
Służby ostrzegają, to lato będzie wyjątkowo niebezpieczne. Sezon pożarów na południu rozpoczął się wcześniej niż zwykle, bo czerwiec był rekordowo upalny i suchy. Karalne jest więc palenie papierosów i grillowanie w okolicach drzew czy lasów, bo każda najmniejsza iskra grozi wybuchem wielkiego pożaru.
Przyczyną tego w Marsylii mógł być pojazd, który zapalił się na autostradzie. Tego koło Narbonne, blisko hiszpańskiej granicy, prawdopodobnie niedopałek papierosa. Tu ogień wciąż nie jest pod kontrolą.
Płomienie miały pięćdziesiąt metrów wysokości. To było piekło. Niebo było czarne i czerwone. Wszędzie spadał popiół. To jak apokalipsa.
Z powodu pożaru zamknięto kluczową autostradę łączącą Francję z Hiszpanią. Tam żywioł od kilku dni pustoszy Katalonię. Kilka tysięcy mieszkańców wciąż objętych jest zakazem poruszania się.
Jest dużo strachu i dużo płaczu, bo pożar jest tuż obok. Zeszłej nocy z powodu wiatru, ognia i dymu nie mogliśmy opuścić domu. To straszne. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widzieliśmy.
Z pożarami walczą także Bułgaria, Grecja, Macedonia i Turcja.
Rośnie aktywność chińskiej armii wokół Tajwanu. Na to reagują władze wyspy, ogłaszając największe w historii manewry wojskowe. Te odbywają się na wyspie regularnie. Tegoroczne właśnie rozpoczęto, a wśród zadań przygotowanie do szybkiej ewakuacji wyspy, zapoznanie się z bronią czy odpowiedź na chińskie scenariusze, nie zawsze wojenne. Więcej szczegółów dostarczy Państwu Monika Owczarek.
dwadzieścia dwa tysiące żołnierzy i najnowszy sprzęt wojskowy. Na Tajwanie rozpoczęły się największe w historii manewry. To odpowiedź na rosnące zagrożenie chińską inwazją i możliwą próbę przejęcia wyspy.
That China uh, has taken such a provocative uh, course in uh, increasing their military presence, uh, in disrupting uh, the expectation of a peaceful and stable environment.
Chiny obrały prowokacyjny kurs, zwiększając swoją obecność wojskową i narażając region na destabilizację. Odmawiają także dialogu z demokratycznie wybranym rządem Tajwanu. Jesteśmy bardzo zaniepokojeni ich działaniami militarnymi, a także cyberatakami. Opieranie się blokadzie morskiej, zwalczanie nalotów powietrznych, odpieranie prób desantu na wyspie. To tylko niektóre z ćwiczeń, z którymi zmierzą się tajwańscy żołnierze.
Uh, but ultimately, it's about our own will to defend and investing in our self-defense uh, that uh, will be the strongest.
Chodzi o naszą własną wolę obrony i inwestowanie w naszą samoobronę, która będzie najsilniejszym środkiem odstraszającym. Doroczne manewry są organizowane od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, jednak po raz pierwszy będzie w nich uczestniczyć całe społeczeństwo. Cywilny program przewiduje między innymi symulowane sytuacje masowych ewakuacji, reagowanie na zagrożenie terrorystyczne czy ataki na infrastrukturę.
Nasi obywatele poznają możliwości i determinację naszej armii narodowej. Wiemy, jak bronić naszego kraju.
Pekin ćwiczenia na Tajwanie nazywa blefem i deklaruje, że bez względu na stosowne przygotowania i posiadaną broń, Tajwan nie oprze się chińskiej armii.
Władze Demokratycznej Partii Postępowej szkodzą Tajwanowi ze względu na swoje egoistyczne interesy. Uroczyście ostrzegamy te władze, że dążenie do niepodległości siłą to ślepy zaułek.
To realna groźba. W kwietniu chińska armia ćwiczyła na wodach wokół Tajwanu scenariusz całkowitej blokady wyspy oraz uderzenia na cele morskie i lądowe.
Nadal będziemy wzmacniać kontrolę nad wodami otaczającymi Tajwan zgodnie z zasadą jednych Chin. Wojsko pozostanie w stanie najwyższej gotowości i będzie reagować na różne sytuacje awaryjne.
Bezpieczeństwo w regionie Indo-Pacyfiku jest powiązane z bezpieczeństwem Europy. Sekretarz generalny NATO Mark Rutte ostrzega przed cały czas silnym sojuszem Moskwy i Pekinu.
Gdyby Xi Jinping zaatakował Tajwan, najpierw zadzwoniłby do swojego młodszego partnera w tym wszystkim, Władimira Putina, mieszkającego w Moskwie, i powiedział mu: hej, zamierzam to zrobić i potrzebuję cię, żebyś dał im zajęcie w Europie, atakując terytorium NATO. Najprawdopodobniej właśnie w ten sposób to by się potoczyło.
Manewry potrwają dziesięć dni, czyli dłużej niż zazwyczaj, aby umożliwić przeprowadzenie bardziej złożonych scenariuszy bojowych.
Z naszym studiem łączy się już gość profesor Marcin Jacoby, sinolog, Uniwersytet S W P S, ale też autor książki Tajwan, herbatka na beczce prochu. Dobry wieczór, panie profesorze. Zastanawiam się, czy na tej beczce jest napisane dwa tysiące dwadzieścia siedem.
Dobry wieczór. No, ta beczka jest, stoi już od dawna. No i pytanie jest, gdzie jest jakiś ogień, czy on jest bliżej, czy dalej. Niekoniecznie jest tak bardzo blisko, jakby nam się wydawało.
No właśnie, a te manewry, które obserwujemy teraz, wiemy, że one trwają niemal dwa razy dłużej. One są sygnałem dla Pekinu czy realnym przygotowaniem na to, co się może wydarzyć?
Wydaje mi się, że one pełnią trzy funkcje. Z jednej strony to jest sygnał dla Pekinu, że Tajwan szkoli się, staje się coraz bardziej przygotowany na różne scenariusze. Z drugiej strony <clears throat> wydaje mi się, że to jest przede wszystkim komunikat dla społeczeństwa tajwańskiego. I to jest chyba najważniejsze w tej całej opowieści. Społeczeństwo tajwańskie do tej pory w swojej przeważającej większości uważało, że sprawa obrony Tajwanu to jest sprawa, która należy się armii i armia powinna się tym zająć, a społeczeństwo powinno sobie żyć tak, jak żyło do tej pory. Wzrasta taka świadomość, że nie da się prowadzić żadnej wojny, szczególnie obronnej, bez udziału społeczeństwa i to społeczeństwo przez rządzącą teraz Tajwanem partię już od już trzecią kadencję prezydencką, Demokratyczną Partię Postępową, jest stopniowo przygotowywane do tego, również obserwując to, co się działo na Ukrainie od dwudziestego drugiego roku, że całe społeczeństwo musi być gotowe i nie tylko armia, ale również zwykli obywatele muszą przede wszystkim się szkolić, po drugie mieć przede wszystkim takie wiarę w to, że Tajwan może się obronić. I tej wiary wielu osobom brakowało. Analitycy wielokrotnie przez wiele, wiele lat mówili, że społeczeństwo tajwańskie jest nieświadome zagrożenia i niegotowe na, na takie zagrożenie, które teoretycznie może, może się ziścić.
Teraz mamy rekordową liczbę rezerwistów, ale też przygotowanie nie tylko te wojenne, ale mówi się o też takiej szarej strefie. Co to tak naprawdę, panie profesorze, dokładnie oznacza?
Chińczycy prowadzą, można powiedzieć, że właśnie od dwudziestego drugiego roku, kiedy z wizytą na Tajwan, taką bardzo kontrowersyjną, udała się Nancy Pelosi, od tego momentu Chiny zaostrzają, czy można powiedzieć intensyfikują swoją obecność wojskową wokół wysp tajwańskich w takich aspektach, które są o krok przed działaniami wojennymi, są ewidentnie działaniami zaczepnymi, czyli okręty Straży Wybrzeża Chińskiej są coraz bliżej wód terytorialnych Tajwanu. Już niemal codziennie myśliwce chińskie naruszają nie tylko strefę identyfikacji obrony powietrznej, ale również linię mediany środkową na, w cieśninie tajwańskiej. Drony chińskie podlatują pod stanowiska tajwańskie. Również ochrona wybrzeża chińska dokonuje rewizji łodzi rybackich tajwańskich na ich własnych wodach terytorialnych i tak dalej, i tak dalej. To wszystko są działania, które mają powodować przede wszystkim zwiększenie aktywności tajwańskiej, bo Tajwańczycy za każdym razem muszą podrywać swoje myśliwce, wypływać w morze i tak dalej, i tak dalej, a mają mniejsze siły zdecydowanie niż Chiny. Po drugie, ma to spowodować poczucie zagrożenia w społeczeństwie tajwańskim, ale również poczucie bezsilności, bo jeżeli Chińczycy de facto robią co chcą wokół wód tajwańskich, no to jest to przekaz dla Tajwańczyków, że ich własna armia nie jest w stanie ich obronić. Także to jest właściwie wojna psychologiczna, bardziej niż przygotowanie do inwazji.
Uważam, że takiego niebezpieczeństwa inwazji nie ma dużego, natomiast jest bardzo duża aktywność chińska i te zwiększone ćwiczenia tajwańskie odpowiadają na tą aktywność, właśnie pokazując te rzeczy, o których mówiłem, a jednocześnie no, przygotowując trochę bardziej armię tajwańską na inne scenariusze niż te, do których była gotowa do tej pory, bo Tajwańczycy, patrząc na to, jak wojna się zmienia, i znowu mówimy tutaj o Ukrainie, uczą się tego, że jeżeli chcą naprawdę ochronić Tajwan, to muszą to robić zupełnie inaczej niż przedtem planowali i przygotowywali swoją armię.
Zatrzymując się na tej perspektywie emocji, o której wspomina pan profesor, bo te manewry zaczęły się dziś, przez dziesięć dni te emocje pewnie będą e, trochę nasilone, ale zastanawiam się, czy na co dzień Tajwan rzeczywiście żyje w takim ciągłym strachu, czy tam jest przestrzeń na normalność i, i trochę odłożenie mm, wzroku od tego, co dzieje się w Chinach.
No na co dzień jest ta herbatka właśnie, to znaczy zwykli Tajwańczycy nie myślą w ogóle o konflikcie zbrojnym, o zagrożeniu i można powiedzieć, że nawet za mało myśleli, dlatego że właśnie było, można powiedzieć, takie już typowe, jakieś sztandarowe takie brak, brak zainteresowania i takie przeświadczenie, że niczym, nic Tajwanowi nie grozi. Mi się wydaje, że ludzie, którzy żyją przez wiele dziesiąt lat w strefie jakiegoś potencjalnego zagrożenia, mówimy tutaj o Tajwanie, możemy powiedzieć również o Korei Południowej, no to są społeczeństwa, które z jednej strony są przyzwyczajone po prostu do tego, z drugiej strony no, ludzie prowadzą swoje codzienne życie, więc jeżeli ktoś z naszych widzów by odwiedził Tajwan, to nie jest miejsce, gdzie człowiek czuje się zagrożony, niebezpieczny. To jest miejsce, gdzie normalnie ludzie ży- żyją i na co dzień w ogóle nie ma żadnej rozmowy o wojnie czy o, o, o niebezpieczeństwie ataku ze strony chińskiej. I właśnie armia tajwańska i władze tajwańskie próbują do tego społeczeństwa dotrzeć z takim przekazem, że jednak trzeba o tym myśleć. I czy im się to uda, nie wiem. No, na razie już idzie im pewnie dość powoli to wszystko i może te manewry są kolejnym krokiem, żeby społeczeństwo trochę bardziej zainteresowało się tymi scenariuszami, które armia im pokazuje, że teoretycznie są możliwe.
Panie profesorze, ostatnim słowem spodziewana reakcja Pekinu. Mówi się o potencjalnych manewrach w lipcu.
No manewry są właściwie non-stop, natomiast Pekin dzisiaj powiedział, jak gdyby wyciągnął zupełnie inną rzecz niż tę, o której my mówimy, bo powiedział, że Tajwan w tych ćwiczeniach ćwiczy HIMARSy i jest to dowód na to, że Tajwan zacieśnia relacje z Ameryką po to tylko, żeby drażnić Chiny i żeby Chiny prowokować. Więc Chiny nie dadzą się sprowokować i Tajwan będzie chiński. Także to jest ta, możemy powiedzieć, ta narracja, która jest powtarzana i podkreślane jest to, że rola Stanów Zjednoczonych jest tutaj kluczowa. Tej roli akurat nie ma za bardzo dzisiaj, dlatego że widzimy, że Ameryka prowadzi bardzo kontrowersyjną politykę w całym regionie, uderzyła nowymi cłami na Japonię i Koreę, swoich najbliższych sojuszników. Tajwan na razie czeka, nie ma informacji ze strony amerykańskiej, co się będzie działo z wymianą gospodarczą z Tajwanem, ale bardzo się denerwuje.
O tym wszystkim profesor Marcin Jacoby, bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, i tą rozmową kończymy dzisiejsze wydanie Oka na Świat. Program przygotował Wojciech Tymiński, a ja mówię Państwu do zobaczenia do jutra i zapraszam na serwis informacyjny z Joanną Śpiechowicz. Spokojnego wieczoru.